Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z naszej ukochanej, dynamicznej gry MMORPG Margonem z sześcioma profesjami. Na samym starcie nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Specjalnie dzisiaj ubrałem nawet koszulkę z kampa, żeby wam ogłosić jedną rzecz, że w maju, jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, jest spotkanie, jeszcze takie przed kampem jest spotkanie, bo jak wiecie, kamp jest 29 lipca, ale jest spotkanie w Łodzi, więc obserwujcie na Instagramie, oczywiście Espace Kinga, bo to jest elegancki Instagram, oraz Margonem, bo oni tam będą rzucać info gdzie, co i jak. I ogólnie, moi drodzy, akcja wygląda tak. Jest dzisiaj sobota, 15 kwietnia, miałem nie robić tutaj zupełnie nic, ale troszeczkę wjechaliście mi tutaj na psychę, już wam tutaj pokażę dlaczego. Już wam tutaj pokażę dlaczego. O! Danamis sobie zrobił loterię i typek napisał, no i to jest szacunek dla widza, a Espace obiecał 20 KSL i udawał na live, że o niczym nie wie. I teraz, moi drodzy, w tym momencie zostawiacie łapkę w górę, bo wjechali mi na psychę zarówno Rachel Chef, nie, to nie jest Rachel, to jest Ray Chester Chef oraz Mateusz Gębala, więc wjechaliście mi na psychę, moi drodzy. I teraz każdy zostawi tutaj naprawdę łapkę w górę, bo tak, doładowałem 20 tysięcy esełek, właśnie tylko po to, żeby po pierwsze zrobić wam na złość, <laughs> a po drugie zrobić więcej niż Danamis, bo wiadomo, kto tu jest jednak top of the top. Danamis już nie zrobi loterii, bo wyjechał do Polski, więc liczę, że będę po prostu super gościem. Znajdujemy się w ogóle na Dreamie, na mojej postce, którą wbijam sobie na 210. W ogóle jeszcze zanim to w ogóle pokażę wam, jeśli nie oglądaliście live'ów, a zachęcam w ogóle subskrybować i cały czas tutaj lajkować, bo ostatnio dzieje się dużo. Ostatnio dzieje się dużo. Na przykład dostałem od widza o taki oto hełmik. O taki oto hełmik i taką oto tarczę. Co najlepsze, dostałem również heroik, który został ulepszony na plus 5 i zmniejszone zostało tu wymaganie, więc gość to prawdopodobnie jeszcze odwiązał. Dostałem tu od niego również jeszcze budki i taki hełmik, które prawdopodobnie będą na przepałkę, na zbrojkę i tutaj parę kamieni, więc no dzieje się na Dreamie, dzieje się na Dreamie, gramy sobie tutaj od jakiegoś czasu, co możecie widzieć na live'ach, na które serdecznie zapraszam, o których zawsze, jak już mówiłem, informuję na moim Instagramie, ale to jest nic. To jest nic. My tutaj musimy przejść tylko tutaj Tylko tutaj wyciszę, żeby nie było żadnych dźwięków. Podchodzimy do Eliasza, bo niestety u niego tutaj jak tutaj ostatnio sobie wymieniłem blankiet na strój, więc mam takiego gościa z fają. No i dzisiaj, no co, no kurde, trzeba będzie otworzyć te kuferki obrzydliwe. Więc żeby, o Jezu, 15, 15, 15 kuferków. Nie będziemy się chyba bawić w te heroiczne. Donamis też nie otwierał heroicznych, więc dlaczego ja mam to robić? Dlaczego mam być gorszy? Zapytacie też, czemu tutaj otwieram, ponieważ liczę, że mi wypadną tutaj ta waluta eventowa, te drobiny złota, bo tutaj mam 13, a to nie mogę przekładać przez depo, tam nie mam nic, więc tutaj to musi być. O, czy ja na pewno tak to chcę zrobić? No trudno, no obiecałem, no to zrobię, no. Widzicie do czego w ogóle jak po tym odcinkiem nie będzie minimum 100 łapek w górę, to ja się obrażam. To jest po prostu dla samego faktu wydania pieniędzy i dla samego faktu, chociaż jeżeli delikatnie mnie lubicie, to po prostu musicie zostawić tę łapkę. No i suba, wiadomo, bo kiedyś chciałbym mieć tutaj 20 tysięcy subów, ale to odległy temat. Dobra, otwieramy. Otwieramy. Jeszcze poczekam, poczekam, ja się napiję. W ogóle fajny napój kupiłem, polecam, bardzo lubię. Oshi, to mogła być twoja reklama, ale nie jest, bo nie zapłaciliście mi za to. Masz teraz czas na zostawienie łapy. Komentarz też sobie napisz, że wow, Michał, ale mi się podoba ta loteria. Dobra, nie przedłużam, co ja robię. Jedziemy. Hajs. Serowy dip, leczenie. Duży kuferek kuponów. Wyzwanie. I melodia. Dobra. Hajs mi od razu zjadło. Jedziemy z drugim. Pomieszam i myk. Zlokalizowanie jednego herosa pasującego na twój poziom. Mikstura wyczerpania. I znowu kuferek z kuponami. Tutaj oddało, fajnie. Wykrywacze się przydamy, jak będzie ich dużo. Jakby było ich dużo podczas dzisiejszego nagrywania, to pewnie gdzieś zrobimy jakiś odcinek kiedyś po nocy, gdzie będę szukał sobie jakichś herosków. Tylko do tego potrzebuję wbicia levela. W ogóle myślałem jeszcze, żeby przenieść sobie tutaj jedną postać na Dream z Syberii. A odnośnie, chciałem przenieść sobie 167 i tutaj są limity, tutaj można wziąć 10 legend, więc tak naprawdę na tym 167 wziąłem sobie tylko zbroję legendarną na tamten level i całe EQ z 210, bo 210 jest moim ulubionym przedziałem, a na tamten bym sobie po prostu coś wykombinował. Dobra, nie przedłużam. Kuferek z drobinami złota, wielkanocny blankiet na heroiczny strój i Michał ma tutaj duży wór, to znaczy duży worek złota szczęśliwca. Dobra, już mam tutaj 12M. Leci to, więc kolejny, muzyczka się zmieniła. Pyk!
No to kurde, no będą wykrywacze, jak tutaj tyle tego poleciało. 15, tutaj jest zwój zbiega, fajnie. No i utrwalenie chowańca to się zawsze wymienia. Dobra, jak tak dobrze idzie, pyk. Kurde, ej. No jest git. Fajnie, no chciałem trochę tych wykrywaczy, bo nie miałem, ale widzicie, kiedyś nie miałem, teraz mam. Uuu! Kurczę, teraz to się to wszystko będzie na klanie pisało. Mamy, proszę Państwa, błogosławieństwo żelaznej kolei i smoczą łuskę. Więc git. Więc git. No i to takie do wymiany, nie? Dobra. Ile tutaj w ogóle? To jest ta lepsza? Tak, bo to jest to 750. Gitara. Jedziemy dalej. Kupon. Zwój orzeźwienia też jest git. No i wyzwanie. Wyzwania się przydadzą, bo jak czasem nie mam na czym expić, to tam jest git. Ogólnie chciałbym też troszeczkę tutaj błogosławieństw z podwójnego widzenia, bo no przydałoby się, przydało. Dobra, mieszamy, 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 mieszamy. Jesteście gotowi? Pyk! Oj, tu już gówno. Nie lubię ani tych diabelskich strun. To na kolosa to sobie pewnie kiedyś wymienię. No ale tutaj przynajmniej coś tej waluty będzie. Dobra, siódemka. Siódemka szczęśliwa! W ogóle pytaliście się mnie, co to za dodatek. To są dodatki kaktusa. Te obramówki, te... Dużo ogólnie dodatków. To się nazywa Any Essentials. Essentials, nie wiem, jak to się nawet wymawia. One chyba nawet jeszcze nie są publiczne, więc nie mogę wam ich na razie udostępnić. Podobno kaktus niedługo ma je wrzucać na forum jako temat. <laughs> 60 użyć błogosławieństwa z oślepką już mam, więc no jest nieźle. Dobra, szóstka. I to tak co chwilę będzie leciało? To jest do wymiany. I te wyzwania znowu. Ej, dobra. Dobra. Cały czas legendarna obramówka tutaj się pojawia w takim razie. Ale to jest nic, to jest nic. Patrzcie, co my teraz robimy. Zaskoczymy, bo nie przeciągniemy, tylko użyjemy. No i zaskoczyliśmy. Ucieczki z walki, przywołanie na kolosa i te werble, które pójdą na samorodki. Dobra. Teraz tak. Pyk. Raz, dwa, trzy. Wykrywacz herosów. Ej, dużo tych wykrywaczy. Mam 25 wykrywaczy. Przecież ja to na 3 odcinki mogę śmiało podzielić. Naprawdę. Dobra, została nam ostatnia trójka. Mam nadzieję, że łapa, subik, dzwoneczek i komentarz zostawione, więc wbijamy. No to niepotrzebne. No 15M, no to się przyda gdzieś kiedyś. I Dipik też się kiedyś gdzieś przyda. Dobra. Ostatnia dwójka, moi drodzy.
Duży kuferek kuponów z drobinkami. Tutaj melodia i wyzwanie. I teraz ostatni kuferek podczas Wielkanocy 2023 roku. Event ten kończy się prawdopodobnie jutro, bo to jest chyba wszystko tutaj do 16. No co, teraz tylko czekać. Po evencie jest chyba Noc Kupały. Jest Noc Kupały i później już wakacje, więc no kurde, coś z tego. Dobra, uwaga. Oddało. U, pełny lek. Pełny lek jest git. Pełen lek jest git. Szybko mi to się wykorzysta, ale prawdopodobnie wrzucę to do depo, żeby tego nie wykorzystywać na expie. No i smocza łuska. Dobra, czyli zarobiłem niewiele. Myślałem, że mi więcej esełek tutaj poleci, prawdę powiedziawszy. Dobra, używamy tutaj wszystkich tych kuferków, żeby mieć dużo, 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 dużo tego, żeby mieć dużo tych drobinek złota. Okej. Okej. Mamy ich 34. Co my za to w ogóle możemy mieć? To jest pierwsze podstawowe pytanie. Czyli reasumując, 25 wykrywajek, zwoje zbiega. Zwoje zbiega. No niestety żadne na Expo nie poleciało, szkoda. Trochę tych werbli i tych, co sobie powymieniam. Wyzwań trochę. O tak i na miksy. No, nie jest najgorzej. Tutaj coś możemy sobie kupić za to. A nie, bo tutaj po prostu są na dany przedział chyba. Tutaj są dopasowane do levela postaci. O, mógłbym sobie do expa wziąć. Tylko po co? Tu się rodzi pytanie. Tu jest na maga, palawoja. Ty, a nie ma... Aha, są tylko pompki. Bo łuk chciałem. Łuk chciałem tutaj na 160 wziąć dla tropka, ale... Chyba nic z tego. Ja najwyżej to sobie strzały wezmę. Ale to chyba nie u niego tutaj możemy sobie popatrzeć jakieś ciekawe rzeczy. Tutaj są. Ja mam tu może ten kamień czerwonego smoka, albo ochronę żywiołów jeszcze. Tylko tak, to też jest tylko na rok. To jest błogosławieństwo jakieś zwykłe. Co to jest? Aha, to jest z tymi ulepszajkami. Tutaj doskonałe ulepszenie torby eventowej. Przy pomocy tego kamienia możesz ulepszyć niektóre heroiczne torby eventowe, zwiększając ich pojemność. To lecą jakieś torby eventowe heroiczne? Przecież ja pierwszy raz o tym słyszę. I teleporty tutaj na jakieś dziwne lokacje. Pustynie. Tutaj jest ukryte groty morskich diabłów.
No kurde, coś się wykombinuje, ale to nie jest aż tak ważne. Teraz sobie jeszcze zrobimy tutaj. Zrobimy sobie tutaj jeszcze elitę trzecią, zarówno na tym, jak i na Paladynie. Może z tego również coś poleci ciekawego. No tutaj jedyne co poleciało, to ja poleciałem. Tylko żeby teraz mnie tym nie uleczyło. Proszę. Uleczy mnie tym jak nic. Nie. O, to git. Czyli jednak za szybko tutaj chciałem. No niestety będę się tutaj musiał na normalnym wybrać. Na normalnym poziomie wybrać i lotnąć. Ej, pomkę, git. Git, bo nie mam żadnej pomki na ten moment. Ogólnie jeszcze tutaj te kuferki kuponów, ale to sobie chyba później otworzę. Dobra. To jeszcze wejdziemy na 83 zbić w takim razie sobie. Zbić sobie w takim razie. Tylko jeszcze tutaj zobaczę, czy nie ma herosika. Bo tutaj zawsze te dwie mapy. Chociaż nie, dobra, w będę sprawdzę w ogóle. Do Ithan. Z Ithan do tego i tutaj widzicie też ogólnie trochę biłem tych eventowych i ani razu nie spadła legenda. Nawet żebym był przy biciu, żeby spadła legenda. Co jest najlepiej, raz robiłem live'a. Może byliście, to nie będę opowiadał. A, opowiem. Raz zrobiłem live'a i spadła legenda na Syberii, bo mnie zawołali widzowie, żebym sobie z nimi zbił. I spadła legenda na tropa, miałem 50% szans i uwaga, nie złapałem, więc to jest cała historia. Dobra, tutaj wiosenna broszka, pospolita, czyli coś, co mi nie jest potrzebne. <clears throat> Więc, moi drodzy, oficjalnie na tym kanale możemy zakończyć temat Wielkanocy 23 roku. Wpadnijcie na Instagrama Espace King, wpadnijcie na Instagrama Margonem, ponieważ tam będziecie mieli info odnośnie spotkania majowego w Łodzi z graczami. Jak i również zapraszam Was już na kampa, który będzie 29 lipca, więc to jest, myślę, event, na którym warto być. Warto być, żeby chociażby zobaczyć moją uśmiechniętą mordkę. Więc ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję, mam nadzieję, że zostawicie tutaj dużo łapek, bo to nie są tanie rzeczy, rozumiecie? Ten odcinek mnie trochę kosztował. Ja, widzicie, teraz jeszcze światło na mnie pada, za tydzień już tak może nie być, już może nie opłacę sobie prądu w mieszkaniu. Ale to nieważne, więc łapka, subik, dzwoneczek i widzimy się już w następnym odcinku lub live, o którym będę informował Was na swoim Instagramie, więc do zobaczenia, nara!